Witam serdecznie, Tomek Rozmus, jedenastego czerwiec dwa tysiące czternastego. Zapraszam na taką krótką analizę S and P przed otwarciem rynku cashowego w Stanach. Zobaczmy, co się ciekawego dzieje na rynku amerykańskim. Jak widzimy, bardzo mocny trend wzrostowy. Wczoraj pisa-, wczoraj mówiłem o tych dwóch świeczkach, które wybiły, wybiły kolejny poziom high na bardzo dużym wolumenie. Ciekawa sytuacja miała miejsce wczoraj, bowiem proszę zwrócić na zamknięcia tych świeczek. Świeczka dokładnie trzy sesje wcześniej zamyka się na poziomie tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć dwadzieścia pięć. Następne zamknięcie mamy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwadzieścia pięć, czyli mamy ym, dwa pipsy więcej. Teraz wczorajsze zamknięcie mamy na tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięćdziesiąt, czyli pips więcej, czy tik więcej niż dzień poprzedni. E, widzimy wjechanie tutaj. Wczoraj na początku mieliśmy, mieliśmy spadki, po czym te spadki nie były groźne, bo nie zrobiły wielkich szkód. Chwilę później zostały one jakby naprawione, to znaczy ceny wróciły z powrotem do wcześniejszych poziomów. Zwróćmy uwagę, piętnasta trzydzieści, otwarcie rynku, rynek zjeżdża, na chwilę później zostaje, dokładnie pół godziny później ten rynek zostaje przywrócony do, do poziomów otwarcia i widzimy mocna akcja zakupowa, kończymy też bardzo mocno. Także S and P to jest takie typowe bycze zachowanie. Jeśli mielibyśmy tutaj gdzieś powrót, to ewentualnie do tysiąc dziewięćset czterdzieści i dno tej świeczki, czyli tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem siedemdziesiąt pięć. Tutaj pokusiłbym się o taki range popytowy. Tutaj wspa-, powin-, powinniśmy znaleźć wsparcie. Co więcej, proszę zwrócić uwagę na ten wewnętrzny, tutaj mamy duży kanał wzrostowy, mniejszy kanał wzrostowy wewnątrz tego dużego kanału, jak widzimy, jest ceny, czyli to jest miejsce, gdzie ceny powinny być bronione i taka sytuacja z wczoraj wskazywałaby na to, że rynek jakby zbiera się do, bardzo możliwy jest kolejny, kolejny nowy szczyt i to jest taka typowa sytuacja, bo za niedługo będziemy mieli już za parę dni będziemy mieli rolowanie kontraktów, kontrakt czerwcowy wygaśnie, będziemy grali na kontraktów, na kontrakcie wrześniowym i tutaj podejrzewam, że na kontrakcie wrześniowym Znaczy już pewnie dzisiaj, jutro, pojutrze z kolejnym dniem wolumeny na kontrakcie wrześniowym będą wzrastały, więc to też taka sytuacja. Podejrzewam, że no, mamy bardzo duże prawdopodobieństwo, że zrobimy nowe high, tym bardziej, że jutro mamy ważne informacje z gospodarki, z gospodarki amerykańskiej. Dane są oczekiwane jako pozytywne, więc możemy ewentualnie, jeśli spodziewalibyśmy się tutaj obrócenia, czy dojdziemy do tej linii czerwonej, czyli linii podażowej i zrobilibyśmy nowe high, moglibyśmy się ewentualnie spodziewać tak zwanego upthrustu i mogą dobre informacje inwestorzy jutro wykorzystać do sprzedaży, ewentualnie części realizacji zysku. Natomiast po tej akcji, po tej akcji, którą wczoraj żeśmy widzieli, jak najbardziej jesteśmy, wszystko na to wygląda, że zrobimy nowy, nowy szczyt. To jest analiza z S and P. Zrzućmy okiem jeszcze na DAXa niemieckiego. W tym momencie popyt, proszę zwrócić uwagę, DAX niemiecki, jesteśmy w tym momencie, znaleźliśmy poziom wsparcia, mocna, mocna linia. Tutaj mamy pivoty, tutaj mamy liczby. Proszę zwrócić uwagę, na wykresie piętnastominutowym smart money wchodzą, smart money wchodzą do gry. Z Smart money wchodzą do gry, proszę zobaczyć, my mamy pozycję długą otwartą w tym momencie. Proszę zwrócić uwagę na akcję wolumenową. Od momentu, kiedy otwarliśmy się, rynek słabnie, słabnie. Mamy wyprzedaż. W tym momencie to, wyprzedaż jest, wyprzedaż jest jakby naprawiana. Wracamy do poziomu otwarcia. Na DAXie spodziewam się nowego szczytu. Być może jeszcze dzisiaj. Bynajmniej chciałbym zobaczyć DAXa powyżej dziesięciu tysięcy. Tak powinniśmy się skończyć przed jutrzejszymi danymi. Proszę zwrócić uwagę, że parę minut przed, wcześniej mamy dziesiątą w tym momencie, trzydzieści trzy dokładnie, parę minut wcześniej, gdzie ceny na piętnastominutowym zatrzymują się, widzimy cienie z dołu, wejście smart money do, do gry. Na pivotach jesteśmy zatrzymani i teraz proszę zwrócić uwagę, gdzie brakło wyprzedaży, gdzie inwestorzy obrócili swoją pozycję. Mamy największe wejście kapitału po, po spadku po godzinie dziewiątej, range otwarcia przerwany, dobra transakcja, jeśli chodzi o zagranie z wybiciem range'u otwarcia na dół. To jest strategia, którą, która jest bardzo zyskowna, uczymy ją na naszych kursach.
To jest strategia breakouty na kilka rynków, mamy gotowe plany zagrań tych breakoutów. Teraz proszę zwrócić uwagę, mamy największy wolumen wzrostowy, po czym na tej pierwszej linii jeszcze jedno dno, znowu kolejny silny wolumen wzrostowy i w tym momencie dwieście kontraktów tylko wyprzedanych. To jest to największe wejście kapitału do gry w tym miejscu, po czym chwilę później widać brak popytu, czyli zatrzymujemy się na wsparciu, robimy duży wolumen wzrostowy, test wolumenowy, nie ma popyt, nie ma tutaj podaży, już podaż wyczerpana, wzrosty, brak podaży w tym miejscu i proszę zobaczyć, jaki piękny wzrost. Także yy, <clears throat> na tej pozycji w tym momencie, yy, w tym momencie mamy osiemnaście, dziewiętnaście punktów. Yy, w tym momencie przenosimy, transakcja jest zrobiona na Ninja Trader. Yy, w tym momencie rynek, tak jak mówię, powinien wrócić, powinniśmy wrócić powyżej szczytów z dnia dzisiejszego i e, również S and P uważam powin, powinien, e, powinien dzisiaj zakończyć się, e, zakończyć sesję wzrostami. E, Pierwszy punkt taki oporu e, po wyjściu z dzisiejszego będzie e, dziesięć tysięcy czterdzieści pięć, czterdzieści pięć. Tutaj akurat końcówka, jeśli chodzi o DAXa, jest um, tutaj powinno być zero przecinek pięć, dziesięć tysięcy czterdzieści pięć, tej końcówki tutaj nie bierzemy, to jest wyliczenie z naszego kalkulatora, to będzie pierwszy opór, gdzie ewentualnie chcielibyśmy realizować zysk z tej transakcji, chyba że liczby pokażą inaczej i będziemy ją zamykać wcześniej. Natomiast tak wygląda akcja wolumenowa, tak to wygląda w liczbach, to jest tak zwany skumulowany wolumen na fali. Widzimy, handlujemy głównie przy oporach i wsparciach, bardzo prosta strategia, natomiast musimy wykorzystywać liczby do tego, zaglądamy na, w głąb jakby fal, w głąb świeczek, patrzymy, gdzie jest popyt, gdzie jest podaż. Tak wygląda trading, więc strategie bardzo logiczne, bardzo przyjazne, więc um, zobaczmy jeszcze szybko na S and P. S and P w tym momencie przed sesją, więc, um, więc mamy dziewiętnaście, czterdzieści siedem, dwadzieścia pięć. S and P dzisiaj powinno również wyjść poza, um, poza Tyś-, poziom tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt. Em, to wszystko. Zapraszam do śledzenia kanału, e, jeśli chcecie dostawać tego typu analizy przed sesją amerykańską. Em, zapraszam również na swoją stronę internetową tomasz rozmus kropka p l. Tam, e, można szukać darmowych webinarów, gdzie pokazujemy, em, wybrane techniki i analizy, e, do codziennego, e, handlu. Dziękuję i życzę udanych, bezpiecznych transakcji. Pozdrawiam.